Jakim miała dwanaście trzynaście lat, a tam taki stary dziadek i na harmonii. O, ja nie odejdę. Każda pieśnia, którą on śpiewał, ja kupowała. Ja jakbym rozmaite takie pieśni jakbym zaśpiewała, Tereska mówię, mamie. Taż ty gada, ludzie by się śmiali, o, co zrobili z niej balona, co dwanaście miała chłopaków. Takie rozmaite, takie pieśni. No. I ta ladna. E, to, ja miała zaśpiewać tutaj na weselu Zosi.
Czegoś nie zaśpiewała, nie dopuścili cię.
No jak nie dopuścili, bo stale orkiestra grała.
No, nie dopuścili ciotkę, no.
E, to trzeba było przerwać tej orkiestrze.
I tam w sadzie i w cieni trawka się zielenie, podała Beata rączkę księdzu przed ołtarzem. Podali oni se rączkę, ksiądz im dał obrączki, przed jego oczami zalała się łzami. Księdzu kanoniko, bardzoś nas zasmucił, myśmy ci prosili, ty święca nie zwrócił. Nie pomoże już prośba, ani święty Boże, wasz wieniec zamknięty, klucz rzucony w morze. Pierwszy anioł niesie świecy goryjąco, drugi anioł niesie leliją pachnąco, trzeci anioł niesie wasz biały wianeczek, czwarty anioł niesie ślubny pierścioneczek. Nie pomoże już prośba, ani święty Boże, wasz wieniec zamknięty, klucz rzucony w morze. A tam rybki śpią w jeziorze, snem ukołysanym śpią. Nasza młoda dziś spać nie może, blum, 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 blum. Panienki na balu, nie róbcie skandalu. Oto młoda prosi, skandalu nie znosi. Wszyscy rybki śpią w jeziorze, snem ukołysanym śpią. Nasza młoda dziś spać nie może, blum, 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 koniec.